Witam Was, kochani. Dzisiaj czytanie dla osób spod znaku raka na grudzień 2021. Co prawda grudzień już się zaczął, ale to taki począteczek, także mam nadzieję, że tutaj uda mi się, no jeszcze mam cały miesiąc, tak? Tak naprawdę przed nami jest. Także zobaczymy, co tutaj idzie do Was, kochani. Sama jestem ciekawa, mam w domu raczka, co tutaj do niego idzie. Rak, na grudzień. No już tutaj karty takie wypadły, konkretne bym powiedziała. Dużo energii. Czyżby zapowiedź tego, że tutaj się będzie dużo działo? Zobaczymy. Ok, raki na grudzień. Ok, energia ogólna tego miesiąca. Ojej, mogę zacząć nowe rozdanie, kochani. <laughs> Co jest w przeszłości? Ok. Teraz tak, co się w tym miesiącu uda? Ok, no lepiej, lepiej, lepiej. Co będzie przeszkadzać albo co się nie uda? Ok. Teraz tak, kochani, wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Wy w tym miesiącu, tu jest królowa buław, tu jest 8 mieczy, kochani, paź monet, czwórka buław, trójka buław, kapłanka i tutaj jest królowa buław, dużo buław, kochani, się tutaj szykuje. Trzecia karta buława z buław, także energia jest. Dobra, teraz tak, co do Was idzie z otoczenia, tak? Co tutaj do Was przychodzi? Karta gwiazdy, ojejku, no pięknie do Was przychodzi, więc to tutaj te stresy, te smutki, to tylko gdzieś tam w Waszej głowie, kochani, są. Dobra, rada albo ostrzeżenie. Dobrze, jest tutaj paź, buław, kolejna buława i rezultat, tak? I rezultat jest tutaj rycerz, również buław. No, kochani, będzie się działo i to tutaj dosyć, bo buławy to jest właśnie działanie, tak? To jest energia, to są nasze emocje. Więc tutaj nie dziwię się, że jest ta ósemka mieczy pokazana. Dobrze, że tylko są jedna karta mieczowa. Ta energia mieczy tutaj pokazuje, raczej ta ósemka mieczy pokazuje tutaj, że gdzieś, jeżeli gdzieś czujecie jakieś czy problemy, czy jakieś coś, to wszystko jest tylko w waszych głowach. Że jeżeli dobrze popracujecie ze sobą, przepracujecie coś, czy też poprzez medytację, czy poprzez właśnie zadawanie sobie pytań, Jeżeli jest jakiś nurtujący Was temat, i zaczniecie sobie zadawać pytania, dlaczego mnie to irytuje, co mogę z tym zrobić, to tak naprawdę tą odpowiedź znajdziemy sami w sobie i to jest najlepszy sposób na rozwiązywanie właśnie jakichś problemów, kłopotów, co może się zdarzyć, jeżeli zrobię to, co może się zdarzyć, jeżeli zrobię to. Mówię, pytanie, pytanie, pytania. Potraficie wyjść tutaj z tej ósemki mieczy wtedy, bo ta ósemka mieczy to jest zamartwianie się, to jest stworzenie takiej bańki, w której my wkładamy wszystkie te jakieś niefajne rzeczy i zamiast ją przebić i puścić, to my po prostu jesteśmy w niej, nie widzimy rozwiązania. I moim zdaniem uda Wam się, ale tutaj trzeba będzie, kochani, popracować nad tym, ponieważ, no mówię, tu się będzie, może przez to, że się będzie dużo działo, to Wy gdzieś tutaj nie będziecie potrafili tak się szybko odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. Ale tutaj, no mówię, to jest jedyna negatywna karta taka, no nie jest ona jest tak, nie jest negatywna, negatywna, jest tylko pokazana, że gdzieś to jest w Waszych głowach, jakieś te stresy, takie niefajne myśli, to tylko jest w Waszych głowach, że rzeczywistość zupełnie jest inna. Co jest tak, co jest z przeszłości, kochani, to są jakieś coś nowego, tak? Coś, co nowego przyszło do Waszego życia. Dla niektórych będzie tutaj, tak jak pokazuje karta, dziecko, dla niektórych będzie to nowa praca, dla niektórych to będzie nowe przedsięwzięcie, nowe, no wszystko, nowe związki, wszystko, co jest związane z czymś nowym. Niekoniecznie dużym. Czasami jest tak, że możesz po prostu, nie wiem, poznać nową osobę i tutaj będziesz się zastanawiał się, a może ona chce, a może nie chce, a może on chce, a może nie chce. I to jest właśnie ta ósemka, takie niepotrzebne zastanawianie się i snucie teorii, to też niektórzy lubią snuć teorię gdzieś tam w głowie i to takie jeszcze negatywne. Także tutaj, kochani, odpuśćcie to sobie, bo tutaj jakaś fajna energia do Was przyszła, bo to jest fajna, piękna energia, kochani, te pazie, w ogóle w tej talii te pazie są tak pięknie przedstawione, że po prostu spojrzysz na tą kartę i czujesz tą taką fajną radość i energię z tych kart. Tak, co Wam się może udać? Kochani, wszelkie spotkania rodzinne, wszelkie, no szykuje nam się tutaj dużo, tak, w grudniu takich fajnych uroczystości, więc jak najbardziej spędzenie czasu z rodziną, w fajnej atmosferze, takiej właśnie tutaj jest karta pokazana, na tej karcie jest to pokazane, że tutaj piękne, przyozdobione są te buławy i tutaj ptaki szykują sobie gniazda, są jajka, czyli nowe życie się szykuje i to jest ten spokój i ten radość, tu wszystko jest na swoim miejscu. Także to będą takie święta właśnie rodzinne, tak? Spokojne, rodzinne i czy okazje, czy no nie wiem, może w grudniu ktoś tam jakieś na wesela jedzie, czy coś takiego, to akurat dojdzie tutaj Taka fajna, fajna atmosfera, to dojdzie do skutku. Jedynie co, kochani, jeżeli tak, co może przeszkadzać? Jeżeli to wy wybieracie się gdzieś za daleką wodę, żebym tak powiedziała, czyli gdzieś jakieś dalsze podróże, nie na przykład podróże, czyli zagraniczne, nie na przykład w Polsce, tylko w tym kraju, w którym jesteście, tylko za granicę, czyli na przykład z Anglii do Polski, czy gdzieś tam dalej, no to tutaj, no tak jak tutaj ten pan siedzi i się zastanawia, będziecie się zastanawiać, będziecie myśleć, czy jechać, czy nie jechać. No, na pewno jest to związane, kochani, z sytuacją, w jaką teraz jesteśmy na świecie. Także tutaj to akurat w kartach się też pokazało, że gdzieś tutaj jakieś zastanawianie się może być, może coś tutaj nie dojść do skutku. Bo chociaż ja nie czytam tego, że to coś nie dojdzie do skutku. Ja to raczej czytam, że tu będzie dużo myślenia nad tym, co zrobić. I tutaj może niepotrzebnie aż tyle myślicie. Bo tutaj reszta kart pokazuje się, że będzie ok, więc może dlatego tu jest pokazane, że wy nie macie za dużo myśleć, że to myślenie wam nie pomaga. O właśnie, myślenie wam nie pomaga, no przecież, no właśnie, przy tych dwóch kartach jeszcze to myślenie wam nie pomaga. Po prostu żyjcie chwilą, tak, w tym momencie. I teraz tak, wyzwaniem dla was i tutaj się pięknie to wszystko zgrywa, co mówiłam na samym początku. Przy tej pierwszej karcie mówiłam, żebyście sobie, jeżeli jakieś są problemy, zadawać sobie pytania, czy medytować, to zaś wtedy intuicja fajnie się rozwija. Więc, no i tutaj karta wyzwaniem dla Was jest karty właśnie kapłanki, czyli kapłanka właśnie jest od tego, ona jest od wejrzenia w siebie. Ona właśnie jest osobą, która spogląda w przyszłość. Często osoby, które czytają karty, są postrzegane jako też właśnie kapłanki. Ale to ogólnie już tak poza temat. Karta ta będzie właśnie mówić, żebyście weszli, żebyście jakby oddzielili tą teraźniejszość, tą taką, tą rzeczywistość i troszeczkę właśnie oddali się tej medytacji, temu, poświęcili czas dla siebie, wysłuchali swojej intuicji, zgłębili się, czy pracować nad rozwojem osobistym, iść w duchowość. Tutaj jest taka dla Was rada w tym miesiącu. To by Wam bardzo pozwoliło właśnie odejść od tego stresu, od tego myślenia niepotrzebnego, a co będzie gdyby to, a co będzie jak to, a co będzie jak tamto, a co będzie? No nic nie będzie, kochani, no będzie dobrze. Więc tutaj to jest takie wyzwanie dla Was, żeby znaleźć czas na to, żeby tylko dla samego siebie. No wy w tym wszystkim, kochani, no królowa buław, czyli Tak się zaśmiałam, sobie wyobraziłam takie po prostu małe dziecko, które ma tyle energii, że biega wokół siebie i nie wie, co ma ze sobą zrobić. No tu jest właśnie taka królowa. Czytam ogólnie, więc to będzie wiadomo, że mężczyznę też oznaczać. To jest królowa, która ma tyle energii, że ona po prostu nie może na tyłku siedzieć. Dlatego przytoczyłam to o tych dzieciach. No wy będziecie wam, że tak brzydko powiem, robota wam się będzie w rękach paliła. Wy będziecie dużo chcieli zdziałać, dużo robić, bo po prostu no, na głowie staniecie, żeby osiągnąć na przykład jakieś cele. I czasami to jest dobrze. Czasami to jest dobrze. Ale tutaj u Was ja bym troszeczkę nacisła na hamulec ze względu na tą kartę. Bo jeżeli my jesteśmy tacy przeciążeni, jeżeli mamy tysiące innych spraw, tysiące pomysłów na głowie, to po prostu w pewnym momencie, przepraszam, w pewnym momencie no tej energii można po prostu zabraknąć, tak? I tutaj takie małe, to jest piękna karta, ale takie malutkie ostrzeżenie, żebyście po prostu usiedli troszeczkę i wyluzowali. Tutaj też te karty właśnie pokazują troszkę złapać oddech, ok, nie zrobiłam tego teraz, zrobię to później i jest ok. Kochani, co do Was idzie? No piękna karta do Was idzie, piękne rzeczy w ogóle do Was idą. Idzie do Was jakiś prezent, kochani, od życia, jakaś szansa, jakaś, kochani, może być nawet wygrana, kochani, też, jeżeli ktoś gra, to niech gra, ale jest tutaj pokazane coś od losu, coś, co tutaj taka nagroda dla Was od losu jest. I to właśnie może być albo jakaś fajna oferta, albo jakieś spotkanie fajnej osoby, czy spełnienie marzeń po prostu, coś, nad czym długo pracowaliście, albo coś, co bardzo chcieliście i tutaj jest dla Was to spełnienie marzeń, przychodzi do Was, takie troszeczkę od życia podarowane. Tylko mówię, musicie tutaj, kochani, popracować troszeczkę nad swoją energią, nad swoim stresem, nad swoim podejściem do życia. I teraz tak, rada albo ostrzeżenie. I ciekawe jest właśnie to, tu mamy królową buław, tutaj mamy króla buław, a tutaj mamy pazia buław, czyli trójka osób, które występują w kartach, w buławach. I ta właśnie karta w stosunku do tej całej reszty będzie Wam pokazywać, żeby troszeczkę zejść na dół, żeby nie być tak, tylko zejść nie tak, tylko po środku, żeby gdzieś tam być, żeby ta energia wasza, bo mówię, to jest, mówię, to są tyle kart buław jest, że tutaj naprawdę was może nosić w tym miesiącu. I tutaj takiej stabilizacji troszeczkę, jakby tutaj jeszcze umiarkowanie było, to bym po prostu na 100% już była pewna, o co to chodzi. A tak to, kochani, tutaj pokazuje, żeby się troszeczkę dali sobie czas. Dajcie sobie troszeczkę oddechu, żeby moment na to, żeby złapać oddech. Chyba mówiłam, że to jest król, to jest rycerz, kochani. To jest rycerz. Chyba wcześniej powiedziałam, że to jest król, także sorki. Znaczenie bardzo podobne. Tyle, że ten jest bardziej taki jeszcze furiatowaty, żebym to powiedziała, bo król jest taki bardziej stabilny. A rycerz jest taki po prostu, że to jest, na tego rycerza często mówimy, że on wpada i wypada. Jeżeli ktoś pyta, czy pozna jakiegoś mężczyznę, to ja mu powiem, tak poznasz, a czy kobietę też, ale to po prostu będzie taki romans na o tak, chwila, moment, już go nie będzie, on wpada i wypada, a przy tym jeszcze narobił dużo bałaganu i wypadnie, tak? Także no tutaj, co tutaj się będzie działo? No sporo się będzie działo. Nie chciej robić wszystkich rzeczy na 5 rzeczy naraz, bo może się to właśnie skończyć tym, że będziesz po prostu sam już nie wiedział, czy sama nie będziesz wiedziała, w którym momencie, jak gdzie iść. Troszeczkę tutaj karty pokazują wyluzować, stabilizacji, złapać oddech przede wszystkim i działać dalej. Działać, bo ja nie mówię, że nie działać, tylko ciut, ciut, ciut mniej, mniej presji, mniej stresu. Będzie dobrze, będzie super, bo przecież idzie do Was gwiazda. Także kochane raczki, ja jedyne czego Wam mogę życzyć, to właśnie, żebyście się trochę uspokoili i robili wszystko bardziej z rozmysłem i bez stresu. Przede wszystkim bez stresu. Teraz tak, tutaj dla wszystkich znaków już mam przygotowane karty. Kochani, polega to na tym, że zadajecie sobie pytanie. Ja tutaj 3 karty postawię i wybieracie sobie kartę numer 1, albo kartę numer 2, albo kartę numer 3 i tam znajdziecie odpowiedź od kart anielskich, czy to będzie na tak, czy na nie. Także zaczynajmy. Możecie sobie zatrzymać tutaj filmik i wybrać sobie, który, czy będziecie chcieli 1, 2 czy 3 i zobaczymy, jakie są odpowiedzi. No, dobra. Czyli tak, karta numer 1. Odpowiedź dla numer 1. Sukces. No, czyli jak ktoś wybrał kartę numer 1, no to tutaj szykuje się dla Was piękny sukces, czyli karta jak najbardziej na tak. No mówię, pytań może być przeróżnych tysiące, więc nie będziemy wnikać, ale jak najbardziej na tak. Numer 2 karta. Jeśli uwierzysz, no ciekawe. Kochani, karta będzie to mówić, że karta ta jest na tak. Jeżeli Ty sama uwierzysz, że efekt będzie taki. Przewrotnie trochę to powiedziałam. Ale tak jest. Jeżeli Ty uwierzysz gdzieś głęboko w sercu, ale to głęboko w sercu uwierzyć, że jest coś możliwe, to jak najbardziej to będzie możliwe. Tylko musisz w to uwierzyć, że Ty już tak naprawdę to osiągnąłeś, czy osiągnęłaś. Piękna karta, naprawdę. Uwielbiam te karty, mają taką grafikę fajną. Dobra, i teraz tak, numer 3. Odpowiedź na pytanie numer 3. Polepszenie. Czyli tak, kochani, powiedziałabym, że Może sytuacja, o którą pytacie, nie rozwiąże się teraz i w tym momencie, tylko tak jak tu pokazuję, będzie polepszenie tej sytuacji, jest to jak najbardziej na tak, ale wydaje mi się, że to nie teraz, nie w tym momencie, tylko efekt końcowy jeszcze musicie chwileczkę poczekać. Że to jeszcze tak o prawie jesteście przed progiem, a żeby teraz wejdziecie na próg, a żeby przejść za próg, to jeszcze troszeczkę Wam tam brakuje. Zobaczę jeszcze, co tutaj piszą w tej książeczce. <clears throat> Jak tutaj przeczytać to polepszenie i wtedy zobaczę, czy to jest tak, jak właśnie powiedziałam. Karta numer 6, strona 60. O właśnie, przeczytam Wam nawet. Nadszedł dla Ciebie czas polepszenia i uzdrowienia. Emocje, które wystawiły Cię w ostatnim czasie na próbę, z czasem odejdą do przeszłości. Choć może być Ci trudno, to teraz sobie wyobraź, czeka na Ciebie naprawdę radosna przyszłość. Teraz musisz jednak dać siebie czas na zregenerowanie sił. Ta karta oznacza również, że Twoja rekonwalescencja jest niemal zakończona. Wyślij słowa wdzięczności niebiosom i zacznij planować kolejny ekscytujący etap swojego życia. Czyli kochani, no mówię, karta na tak, tylko no tak stoicie przed progiem, tak? I ono tutaj do Was nadchodzi. Dobrze, kochani, no to kończymy. Dziękuję Wam bardzo, że tutaj ze mną jesteście, że wspieracie tutaj mój kanał. Kochani, w tym miesiącu jeszcze wejdzie czytanie na rok 2022, także serdecznie Was zapraszam już na to. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu się pojawi. No i kochani, wszystkiego najlepszego w nowym roku, w 2022. Szczęśliwych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Tak jak Wam się to pokazało właśnie z rodziną, z najbliższymi, w takiej fajnej, ciepłej atmosferze. No i kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa.